Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy, gdzie sobie zdrapiemy zdrapeczkę z numerem trzynaście. Zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Yy, ostatnio wygrałam w tej zdrapce bardzo fajną kwotę. Mam nadzieję, że w tym razem znowu coś fajnego się uda i zobaczymy. Zaczynamy sobie drapać. Ptaszek, szukamy ptaszka. Ja będę przesuwać, chyba że tutaj Was troszkę przybliżę, tylko boję się, że będzie znowu mi, wiecie, mm, fokusować. Tutaj mamy ptaszka. Więcej chyba nie widzę. Kości. Kości, kości, nie ma kości. Cytryna. Cytrynka. Mamy na samym końcu cytrynę. Ciekawe, czy będę, yy, czy będzie ta zdrapeczka z numerem trzynaście szczęśliwa. Okulary. Tutaj mamy okulary. Tutaj mamy okulary. Tutaj mamy okulary. I tutaj mamy okulary. No, ja to chyba już też potrzebuję okularów, bo <laughs> wieczorami kiepsko widzę. No. Lody. Lody tu, lody tu, lody tu. No i mamy jeszcze na samym dole. No i na samym dole mamy jeszcze. O, zobaczcie, trochę tych lodów jest. Rowerek. Rowerek, rowerek. Rowerek. No nie ma rowerka. Łódź. Łódź jest tu. Łódź jest tu. Tutaj mamy łódź. Tutaj mamy łódź. Tutaj jest łódź. Tutaj jest łódź. Tutaj jest łódź. Tutaj jest łódź. Najwięcej nie ma, ale dość sporo. Popcorn. Popcorn, popcorn. Popcorn mamy tu. Czy jeszcze gdzieś jest popcorn? Więcej nie widzę. Motylek. Motylek, motylek mamy tu. Mamy tu. Mm, mamy tu motylek. I tutaj mamy aż dwa. No, fajnie. Krzesełko, krzesełko. Tutaj mamy. Czy jeszcze gdzieś jest? Więcej nie ma. Diament, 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 diament. Nie ma diamentu. Krab. Kraba mamy tu. Kraba mamy tu. Kraba mamy tu. Mamy tu kraba. Tutaj mamy kraba. I jeszcze mamy tutaj kraba. No poproszę podkowę. <laughs> Tęcza. Tęcza. Tęcza jest tu.
Tęcza, tęcza, czy jeszcze jest gdzieś tęcza? Więcej nie ma. Mamy wiatraczek, wiatraczek, szukamy wiatraczek. Mm, nie ma wiatraka. Rolki. Rolki mamy tu. Rolki mamy tu. Mm, najwięcej nie ma. Arbuz. Arbuz, arbuz mamy tutaj arbuz. Tutaj mamy arbuz. Na samym końcu jeszcze jest arbuzik. Dobrze. Słoń. Czy jest gdzieś słoń? Nie ma słonia. Korona. Korony chyba też nie widziałam, no ale sprawdzimy sobie tak na szybko. No nie, nie było korony. Biedronka. Biedronkę widziałam. Tutaj jest biedronka. Tutaj jest biedronka. Tutaj jest biedronka. I to by było na tyle. Moneta. Moneta, moneta. Mamy tu monetę i mamy tutaj monetę. Ok. O, tu jest korona, zobaczcie, jednak. Gdzieś tam była ta korona. Piłka. Szukamy piłeczkę. Tutaj mamy piłkę. Więcej nie ma. Czapka z daszkiem. Nie ma. No, już zostaje bardzo mało elementów, a wygranej nie widać. No, ale i tak powiem Wam, że się fajnie jakoś tak miło drapie tą zdrapkę. Gwiazda. Gwiazda jest tu. Gwiazda jest tu. Gwiazda jest tu. I gwiazda jest tu. No i patrzymy. Dzwoneczek. Dzwoneczek, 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 dzwoneczek jest tu. I dzwoneczek jest tu. No i więcej nie ma. Ostatni element. Są to klapki. Klapki są tu. Klapki są tu. Ale nic nam to nie daje. Także niestety, kochani, a jeszcze są tu klapki, no ale nie ma, nie ma podkowy. Także niestety, kochani, pustaczek jak nic. Szkoda, bo jakaś taka nadzieja malutka była. No tym razem szczęś- nie została szczęśliwa ta trzynastka, no ale i tak się cieszę, że mogłam sobie podrapać. Już tak naprawdę nie mogę się doczekać tych y, kalendarzy adwentowych, bo po prostu zdrapmasów, bo <laughs> już mnie ręce swędzą, żeby drapać te zagraniczne zdrapki. No i zobaczymy, co tam będzie. Dobrze, kochani, bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki. Buziaczki, pa, pa.